Cześć, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Z góry przepraszam za przerwę. No, w tym odcinku pokażę wam, co się zmieniło, nowe nabytki. Eee, to tak, zaczynając, tu mam kanarki, eee, cztery sztuki kanarków, zeberkę i ryżowca jednego. Tu są, tam ciemno jest bardzo, tam są, ciągle są wróbliczki. Tutaj na dole mam tak, tu mam parę ryżowców, samicę kanarka, cztery gołąbki diamentowe, tam jest mewka z tyłu, kanarek jeszcze jeden. Te gołąbki tu za mało miejsca mają i ogony, ogony se utegowują i o, amadynę wspaniałą, jedną, samca. Eee, no, ogólnie yy, z papug trochę będę rezygnował, będą ciągle, ale będę się przerzucał bardziej na kanarki, te par, do amadyny parę dokupię, gołąbki, te mniejsze ptaki. Dobra, teraz przejdziemy sobie do woliery. Dobra, jestem na wolierze już. Zostało zeberek kilka. Dobrze się tu mają, bo mi z klatki, tam gdzie są papugi, uciekły. E, są parę z gołąbków diamentowych. Nie wiem dokładnie, który samiec, który samica, ale podejrzewam, że to szare to, to jasne szare jest samica. No, bażanty są. Zostawiam sobie tego samca, tego samca i samiczkę tamtą. Te dwa sprzedaję, te też sprzedaję. Kuropatwy pewnie oddam yy, ta, no, koledze taty, kolega taty pewnie kuropatwy weźmie. Eee, no, ogólnie słaba zima, nie powiem. Tu są, ciągle są trzy perliczki. Była gęś przez jakiś czas, ale już jej nie ma. Eee, no to tak. Tu woliera jest, muszę ją poskładać. Eee, no. I przejdziemy do papug teraz. Są, no tu są. Dobra. Jesteśmy u papug. Są nierozłączki. Eee, tu są dwie młode. Te, te dwie tutaj są, to są młode. Ode mnie z tego roku.
No ta klatka się tak prezentuje. Ostatnio trochę czyściłem, ale i tak jest nasyfione strasznie. Budkę dostałem od tego kolegi taty, któremu pewnie kuropatwy dam. Eee, no, tu mam... No tu są ogólnie papugi. Z kilka nowych na pewno jest. Ta jest ład... bardzo fajna samica. Coś tu się biją chyba. Coś biją się tu chyba, bo, bo coś się kaleczą chyba. Muszę sprawdzić tą klatkę. Są dwie nowe nimfy są, tamta i tam jest taka szara. Tam jest jedna papuga. No. Tu zostało kilka zeberek. Nie wiem, jak ja niedługo będę przenosił te ptaki. Ale no cóż. E, no wiem, że dużo osób prosiło, pytało się, kiedy film. To macie, postaram się nagrywać regularnie, ale no nic nie obiecuję. No. E, możliwe, że będę nagrywał film teraz z zrobienia klatki dla Amadyn, bo chcę kupić do pokoju sobie wziąć kanarka, samca, żeby śpiewał, parę amadyn i pewnie parę mewek japońskich. Także no co, to byłoby na tyle. Jeśli chcecie, żebym wrzucał częściej odcinki i jeśli film się wam spodobał, zostawcie łapkę w górę. I to byłoby na tyle. Trzymajcie się, cześć.